Artysta przeżywa obecnie czas wielkiego niepokoju i jednocześnie czas absolutnej, nieskrępowanej żadnym trwałym kanonem wolności. Najsilniej wpłynął na mnie egzystencjalizm i marksizm. Wszystko, co oddziaływuje na mnie, ma wpływ na moją twórczość. Korzenie mego dzieła wyrastają z zawodu rzeźbiarza. Przez całe lata zgłębiałam pracowicie problematykę równowagi, bryły, przestrzeni, światła i cienia, by dojść do tego, czym stałam się dzisiaj. Niczym innym jak rzeźbiarzem patrzącym na bankructwo swego powołania, napotykającego przeszkodę nie do przebycia. Postanowiłam bowiem być świadomą czasu, w którym żyjemy. Świat dzisiaj, jego gwałty polityczne, wyścigi produkcji, gwałtowne, zdyszane wydarzenia nie mogą znaleźć swego odbicia w szlachetności marmuru. Szlachetne materiały i kolory w sztuce to tylko wytchnienie i tęsknota. Wyrazić dziś, jak, gdzie, jaką formą, w jakim materiale. Jestem przekonana, że wśród wszystkich przejawów nietrwałości ciało ludzkie jest najwrażliwszym, jedynym źródłem wszelkiej radości, wszelkiego bólu i wszelkiej prawdy. A to z powodu swej ontologicznej nędzy, tak samo nieuniknionej jak w płaszczyźnie świadomości zupełnie nie do przyjęcia.